Szkoleniowców z kolei wrzucił filmik, na którym chińskie służby odpowiedzialne za COVID testują sprzęt olimpijczyków. No ja mam nadzieję, że nie wyślą nikomu sprzętu na kwarantannę, no bo bez tego to faktycznie nie ma nawet co wiwatować.
Cały czas w głębi duszy licząc na to, że konflikt przy granicy z Rosją zakończy się pokojowo i nikt nie ucierpi na politycznych ambicjach Moskwy. Jak to wszystko wpływa na życie zwykłych obywateli? O tym rozmówcy Sandry Soluk.
Powiem szczerze, że czuję się z tym wszystkim bardzo gorzko, bo no.
Zupełnie jak co? Jak temperatura w zimie? No nie, zupełnie jak wielkie pieniądze w zimowej kumulacji. No jasne, zimowa kumulacja w RMF FM. Tutaj nagroda ciągle rośnie. Dziś czeka na Was nawet 410 tysięcy złotych. Szczegóły za moment.
Reklama.
Już od 13 lat Lidl Polska gra razem z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Zaangażowanie klientów, pracowników i firmy Lidl sprawiło, że w tym roku zebrano ponad 6 milionów złotych. W sumie przez wszystkie lata wspólnego grania to aż 39 milionów. Dzięki.